Moi drodzy, witajcie. Witamy w REFO za kierownicą. Dzisiaj gościem jest
Przemysław Mac.
Boguś, co ty robisz w moim aucie?
Porwał mnie.
A, już!
Ale jeszcze nie zapowiedziałem.
A, buongiorno, cześć, come stai, brothers, welcome, witajcie.
Witajcie moi drodzy. Troszkę czasu minęło, nie było naszego programu. E, troszkę zawirowań, innych rzeczy, natomiast będę starał się, żeby e, te programy pojawiały się e, może nie częściej, ale z pewną regularnością. E, i omawiać pewne tematy, które gdzieś tam się w tym czasie, kiedy nie nagrywałem, pojawiły. W opinii publicznej, oczywiście w życiu Kościoła, czyli w życiu naszego chrześcijańskiego podwórka, jak ja to mówię. Wiele rzeczy się wydarzyło, wiele rzeczy pozytywnych, też negatywnych. Jesteśmy w takim miejscu historii, że e, wiele rzeczy nas zaskakuje. Myśleliśmy, że jak skończyła się druga wojna światowa, pomimo tych konfliktów, które gdzieś tam się na, na świecie toczą, e, do naszego kontynentu już nic nie, nie dosięgnie żaden większy konflikt, żadne większe problemy, żadne poczucie pewnej niestabilizacji czy niebezpieczeństwa. Cały czas tak myśleliśmy i, i się okazuje, że byliśmy w dużym błędzie, bo jednak e, wróg nie śpi i obojętnie jaki to jest wróg, e, czy to jest wróg, który jest w cudzysłowie zły, czy wróg, który jest w cudzysłowie dobry. Nigdy nie wiemy tak naprawdę, na kim możemy polegać, czy możemy polegać na jakichś sojuszach, czy możemy, czy mo- nie możemy polegać. Prawda jest taka, że polegać możemy tylko i wyłącznie na Bogu, e, bo tylko Bóg jest z nami, na Bogu nigdy się nie zawiedziemy. Natomiast na człowieku, na różnych aneksach, na różnych papierach, które gdzieś tam podpisujemy, zawsze możemy się zawieść. Niestety taka jest prawda i świat też to pokazuje, że nigdy nie możemy być pewni niczego. Moi drodzy, jeszcze nawiązując do tych spraw, które się jakby toczą, które się dzieją, pamiętamy czasy kowida, pamiętamy czasy e, noszenia maseczek, zamykania kościołów. Teraz de facto się to nie dzieje. Widzimy, że jest jakieś takie e, odpuszczenie. Być może przez to, że dużo u nas jest e, ludzi z Ukrainy, więc jakbyśmy mieli tych ludzi szczepić, jakbyśmy mieli tych ludzi sprawdzać. Z drugiej strony, jak mamy nakazywać ludziom, którzy mieszkają w naszym kraju, do tego, aby nosili maseczki, a, do, a ludziom, którzy przyjechali, żeby nie nosili tych maseczek, kto ma to weryfikować i tak dalej, i tak dalej. Tak więc widzimy duże takie zwolnienie tych restrykcji po stronie rządzących. Być może z tego powodu, być może z tego powodu, że COVID wyhamował Być może z tego powodu, że ludzie się zaszczepili w jakiejś dużej ilości i być może ten, ta pandemia gdzieś tam też wyhamowała. Nie wiem, nie mi to oceniać. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o Kościół, widzę, że możemy się znowu gromadzić, widzę, że nie ma żadnych restrykcji, przynajmniej ja tego nie widzę, że musimy siedzieć co drugie gdzieś tam krzesło, siedzenie czy w ławce. Muszą być jakieś tutaj e, e, odległości między nami, że musimy mieć maseczki e, i tak dalej, i tak dalej. To wszystko gdzieś tam zanikło, tak więc chwała Bogu za to, bo wiem z różnych źródeł, z, z rozmów z różnymi ludźmi, że był to duży problem i dla samych braci, sióstr, którzy uczestniczyli w nabożeństwach, jak i też dla pastorów, którzy no, czasami musieli po prostu te kościoły albo zamykać, czy słusznie, czy nie, nie mi to oceniać, nie znam każdej sytuacji, czy też robić osobne nabożeństwa, czy też starać się jakiś, jakoś tych ludzi podzielić, czy robić te nabożeństwa online. Każda sytuacja jest inna i ciężko tutaj się wczuć, jakby nadać tonu wszystkim taki sam wydźwięk. Fakt faktem, to już powiedziałem kiedyś, że tym, który reguluje uwielbienie i tym, który wymaga od nas uwielbienia, czci jest Bóg i nikt nie powinien nam tego w żaden sposób zakazywać i regulować. Tak więc yy, myślę, że tutaj władza nie miała żadnego prawa do tego, aby nam zabraniać spotykać się i, i wielbić tego, który jest twórcą nieba i ziemi. Jeszcze dalej, moi drodzy, widzimy, jaka jest sytuacja odnośnie yy, tej wojny na Ukrainie, która gdzieś tam się w Ukrainie, która gdzieś tam się rozpoczęła. Widzimy, że najeźdźca próbuje w, in, w inny sposób przedstawiać prawdę, jaka jest. E, że to jest obrona przed nacjonalistami i tak dalej, i tak dalej. Mamy swoje źródła, które, a tymi źródłami są nasi bracia i siostry, którzy uciekli z Ukrainy do Polski. Mamy tych ludzi w swoich zborach i widzimy, jaka jest prawda, bo to są nasi bracia i mówią nam prawdę, że jest najeźdźca i najeźdźca przyjechał grabić i mordować. Tak więc musimy na tym polegać i polegamy na informacjach, polegamy na naszych braciach i, i myślę, że to jest tutaj w tym przypadku najważniejsze, żeby e, wyciągać z tego wnioski i faktycznie stać po tej dobrej stronie, nie po stronie agresora, tylko po stronie bezbronnych ludzi, których się morduje. Natomiast w nawiązaniu do tego, co powiedziałem, moi drodzy, yy, ciekawe jest zachowanie Kościoła i o tym chciałem dzisiaj powiedzieć. Ciekawe jest zachowanie Kościoła, pomijając już kwestię kościołów chrześcijańskich, na przykład w cudzysłowie chrześcijańskich, jak Kościół rzymskokatolicki, zachowanie papieża Franciszka, który Nie skrytykował nigdy Putina, czy nie skrytykował Rosji. Cały czas mówi o jakimś konflikcie, abyśmy się modlili. Też te takie procesje, gdzie krzyż miała nieść rodzina, czy ludzie z Ukrainy i ludzie z Rosji. Ja o tym pisałem kiedyś na internecie, że równie dobrze można by powiedzieć, żeby krzyż w latach czterdziestych ubiegłego wieku nieśli naziści i Polacy. Tak więc taki wydźwięk byłby sam przecież najeźdźca, e, najeźdźca, jakim byli wtedy Niemcy. E, Najechał nasz kraj, wiadomo, co się działo. Dlatego no, wydźwięku żadnego ze strony katolickiej nie ma, absolutnie. Można nawet odnieść wrażenie, że, że jest bardziej takie, być może nie poparcie, bo to źle zabrzmi, ale no, chowanie głowy w piasek. Niestety tak to się odbywało, czy tak to się odbywa dalej. Natomiast faktycznie mówimy tutaj o instytucji, która jest parakościelna, instytucji, która jest parachrześcijańska, w sensie nie ma to nic wspólnego tak naprawdę z Chrystusem, nie ma nic wspólnego z wiarą, z biblijnym Chrystusem, z biblijną wiarą. Więc myślę, że nie możemy się niczego innego spodziewać, ponieważ jest tak, jak jest i wróg pokazuje, zwodniczy wróg, że stoi po stronie zła, a nie po stronie dobra. Natomiast, moi drodzy, to co zaskakuje, ciekawa, ciekawa rzecz, słuchajcie, bo jeden z moich braci, chociaż to jest pewnie publikacja, e, którą można wszędzie odczytać i to nie jest żaden problem, żeby ją znaleźć, ale pokażę wam pewną publikację za moment na ekranach e, i postaram się o niej troszkę opowiedzieć. Spójrzcie. Kościół Chrześcijan Baptystów, jak widzimy, całkowicie wspiera Władimira Putina w tej całej akcji, e, nie wiem, jak on to nazywa, akcja zbrojna, jakaś taka, żeby tych Ukraińców rozbroić i tak dalej. E, tak czy inaczej, e, Kościół absolutnie wspiera. Kościół, który jest baptystycznym, czyli można powiedzieć, są nasi bracia, bo przecież tak samo wierzymy. E, pomijając też jakieś tam kwestie, natomiast no, baptyści, baptyści, no, jak są jakieś różnego rodzaju, rozumiem, fora międzynarodowe, gdzie spotykamy się z naszymi braćmi e, na różnych, tak u nas na przykład, przecież to się gdzieś tam działo, nasz też prezbiter z naszego kraju też jeździł na różnego rodzaju fora, forum i, i przecież tam się spotykali ci wszyscy prezbiterzy z różnych krajów, pewnie z Rosji też, bo chociaż nie sprawdziłem tego, dlaczego miałoby go nie być? I teraz Kościół Baptystów opowiada się za Putinem, który morduje naszych braci, słuchajcie, na Ukrainie.
Przecież nie ma znaczenia, czy jestem Ukraińcem, czy jestem Polakiem, czy jestem Niemcem, czy jestem Rosjaninem. Nie ma to żadnego znaczenia, jeżeli jestem chrześcijaninem, więc nie rozumiem tego, jak Kościół, który uważa się za chrześcijański, a za taki uważamy Kościół baptystów, w sensie protestantów, no wiadomo, że wyznacznikiem jest Biblia i owoce, natomiast z założenia jakby traktujemy pewne odłamy nurty jako chrześcijańskie, no to ja nie rozumiem, powiem szczerze, jak można, będąc chrześcijaninem, będąc kościołem chrześcijańskim, wspierać ludobójstwo swoich braci w innym kraju, tylko dlatego, że to jest inny kraj czy inna narodowość. Nie ma to tak naprawdę żadnego znaczenia i nie powinno mieć żadnego znaczenia. Tak więc, moi drodzy, jak to jest możliwe, że e, no nasi bracia to wspierają? Ja tego, powiem szczerze, drugi raz powiem, nie rozumiem. E, nie wiem, jak można przedkładać e, nawet w obliczu własnej śmierci, w obliczu pewnego zagrożenia, e, sprawy polityczne ponad Kościół, ponad Kościół, ponad braci i siostry w Chrystusie. Ja tego nie rozumiem, natomiast e, zdaję sobie sprawę, że może być sytuacja tego typu, że ktoś od nas czegoś wymaga, jesteśmy czegoś zmuszeni, natomiast nie wiem, czy Kościół tam był zmuszony. E, nic takiego nie słyszałem, nikt mi o takich rzeczach nie, e, nie doniósł, nie poinformował, więc e, wnioskuję na podstawie tego, co zostało napisane, że po prostu baptyści, którzy e, zarządzają Kościołem w Rosji, wspierają mordercę i najeźdźcę, którym jest Władimir Putin. I to jest bardzo smutne i niestety tak się dzieje. Ja jeszcze ostatnio powiem wam, powiem wam, że jeszcze ostatnio rozmawiałem właśnie z braćmi i siostrami z Ukrainy. Spotkaliśmy się i powiedziałem im o tym, o tej, o tym, o tym fakcie, który gdzieś tam e, usłyszałem, który czytałem, dowiedziałem się. Mówię, co wy na to, słuchajcie, że bracia i siostry, z którzy mieszkają w Rosji, e, Kościół baptystyczny, w sensie, bo to też baptyści, którzy uciekli z Ukrainy do Polski. Mówię, co wy na to, że, że, że wasi bracia i siostry, którzy mieszkają w Rosji, wspierają Władimira Putina w tym, co on robi. I tak się złożyło, że osoby, z którymi rozmawiałem, y, mieszkały wcześniej y, w Ukrainie, y, przepraszam, mieszkały wcześniej w Rosji i powiedziałem im, że faktycznie są takie zbory, są takie zbory w Rosji baptystyczne, które faktycznie mogą wspierać Władimira Putina w tym, co robi, i ich to wcale nie dziwi, że tak się dzieje. Natomiast słuchajcie, no to jest, no to jest smutne. To jest smutne, ponieważ no jak tak można? Ja jestem w stanie uwierzyć w takie rzeczy, że jakiś tam pop z Kościoła Prawosławnego czy papież Franciszek podpisze wszystko, co mu dadzą i powspiera i da medale ludziom, którzy wspierają aborcję.
Natomiast no tutaj strona baptystyczna, strona ewangelikalna, ludzie, którzy są nowonarodzeni, którzy się nawrócili, e, dzięki łasce Boga wspierają takie rzeczy. No jestem, ja powiem uczciwie, jestem zszokowany e, i nie rozumiem tego, absolutnie tego nie rozumiem. Ale być może jeszcze za mało widziałem na tym świecie i za mało widziałem w kościele, żeby się dziwić. Ja, moi drodzy, życzę wam, e, życzę też siostrom i braciom z Ukrainy w Polsce, czy nawet w Rosji, bo to nie ma znaczenia, żeby Pan Bóg dawał nam siłę, żeby Pan Bóg nas jednoczył. Bo przecież tam na górze, w Królestwie Bożym, wszyscy będziemy razem. Nie będzie znaczenia, czy jestem Rosjaninem, Polakiem, Niemcem, kimkolwiek z pochodzenia, to nie ma żadnego znaczenia. Znaczenie jest takie, że dzięki Bogu jesteśmy zbawieni, jesteśmy Jego dziećmi, tak więc e, myślę, że za to powinniśmy dziękować i to powinno być naszym wyznacznikiem tego, że e, słuchamy, trwamy w nauce i wierzymy Bogu, a nie politykom. I tego wam i moi drodzy, moi drodzy, wam i sobie życzę. Z Panem Bogiem.